Siema! Dziś pokażę Wam, jak e, zważyć produkt. Dobra. Chwilę. Włączamy Thermomix. Włącza się, tylko że za bardzo kamera tego nie widzi. Ale ważne, że się włącza. O kurde. Kamera tego nie schwytuje. Dobra. A więc musimy włączyć Thermomix. Potem bierzemy waga. Potem tu bierzemy to. O! Co chodzi? O, musimy, jak coś źle pokazuje, to tara. I wtedy tu bierzemy i na przykład ja chcę pimpka zważyć, no, no to wkładam go tutaj. dziewięćdziesiąt gram. Biorę go. Teraz chcę na przykład diament srebrną mo. To nic. Oj, biorę, klikam tara. Wkładam tutaj diamentową mo. sześć kilo. Jak wam pomogłem, to, to dobrze. Pa widzowie, pa.